Zastanawiasz się, gdzie spędzić wolny weekend? Lubisz zwiedzać zabytki i aktywnie wypocząć? Mam dla Ciebie propozycję. Witam w programie Gdzie na weekend i zapraszam do Bierutowa. W Bierutowie pokażę Wam ciekawe zabytki, posłucham tutejszego hejnału, wybiorę się na wycieczkę rowerową i pojadę konno. Złapię też rybę, którą upiekę na grillu, a na koniec spłynę kajakiem po Widawie. Wyruszam do Bierutowa. To zaledwie 50 km na wschód od Wrocławia. Przez miasto przepływa rzeka Widawa. Bierutów powstał na szlaku handlowym z Kluczborka do Wrocławia. Prawa miejskie otrzymał już w 1266 roku. Dzisiaj w gminie Bierutów mieszka 10 tysięcy ludzi. Brak przemysłu daje gminie niepisany status oazy ciszy i spokoju. Moją wycieczkę rozpoczynam od zwiedzania tutejszego rynku. Tak niegdyś wyglądał ratusz z pierwszej połowy XV wieku, jednak w 1945 roku Bierutów został bardzo zniszczony i z ratusza ocalała tylko gotycka wieża bez hełmu. Murowaną z cegły wieżę wzniesiono na planie kwadratu. Podstawa hełmu, ośmioboczna, otoczona jest żelazną balustradą. Na wieży znajdują się dwie okrągłe tarcze zegarowe. Od momentu wejścia Polski w struktury Unii Europejskiej codziennie z wieży odgrywany jest hejnał miasta. Słyszycie to? To tutejszy hejnał. 2 lata temu skomponował go bierutowski muzyk amator Jan Juncewicz. Idę dalej zobaczyć pozostałości po średniowiecznym zamku. Pierwsza wzmianka o zamku pochodzi z XIV wieku. W XVI zamek był rezydencją księcia Henryka II Podiebrada. W 1884 roku zamek przekazano do dyspozycji następcy tronu pruskiego. Obecnie na terenie zamku znajdują się mieszkania komunalne, ale władze miasta planują tutaj stworzenie Muzeum Regionalnego Ziemi Bierutowskiej. Idę dalej zwiedzać miasto. Mury miejskie wzniesione w miejscu pierwotnych wałów obronnych pochodzą z XIV wieku. W późniejszym okresie wzmocniono je wieżami trzech bram. Do dzisiaj zachowała się większa część ich pierwotnego obwodu. Kolejne miejsce na zabytkowej mapie Bierutowa, które postanowiłam odwiedzić, to kościół pod wezwaniem mojej patronki świętej Katarzyny. Zbudowano go 7 wieków temu.
To poewangelicki kościół zamkowy, zbudowany w XIII wieku w stylu gotyckim. Wnętrze kościoła było kilkakrotnie niszczone pożarami. W jednym z nich spłonęła również wieża, którą odbudowano w 1680 roku. Po wojnie świątynię używano jako magazyn. W 1982 kościół ponownie przejęła parafia rzymskokatolicka. Kościół to budowla gotycka z barokowym wyposażeniem, murowana z cegły o układzie gotyckim, z przyporami o trójnawowym bazylikowym korpusie. W nawie północnej znajduje się drewniana loża książęca z 1679 roku. W Bierutowie można także znaleźć ślady po społeczności żydowskiej. Jednym z nich jest budynek synagogi z 1809 roku, w którym dzisiaj znajduje się aula szkolna i sala gimnastyczna Zespołu Szkół Ponadgimnazjalnych. Po długim spacerze na rynku spotykam się z Mariolą, Moniką i Tomkiem. Dalej pojedziemy na rowerach, bo w okolicy Bierutowa są ciekawe szlaki rowerowe. My jesteśmy teraz gdzieś tutaj, prawda, na tej trasie.
Mhm. Dokładnie tutaj, gdzie są te strzałeczki.
To dokąd jedziemy teraz?
Słuchaj, mamy kilka tras świetnych dla rowerzystów. Mamy jedną Dolinę Widawy, która liczy 25 km. Następną mamy Folwarczną, która ma 21 bodajże kilometrów. No i ostatnią mamy, która liczy 18 km, myśliwska trasa. Wszystkie trasy są o takim stopniu trudności, że właściwie przejedziemy.
Wszędzie przejedziemy.
Ogólnie jest troszeczkę piasku, troszkę jest grząsko, ponieważ to są tereny leśne.
Z asfaltowej drogi wjeżdżamy do lasu. Po piasku jedzie się znacznie trudniej. Tutaj, nieopodal wsi Kijowice, znajduje się kamienny krzyż z 1357 roku. Jest to jeden z największych krzyży pokutnych na Dolnym Śląsku. To jeszcze nie koniec mojej historycznej podróży. Chcę też odwiedzić miejscowość Stronia. Zmienię tylko środek transportu.
W tej chwili mamy 11 koni, no i w przyszłości zamierzamy prowadzić jazdy konne.
A jakie to są rasy koni i jak długo się pan tym zajmuje?
To są konie rasy śląskiej, zajmuję się od 6 lat hodowlą.
One są bardzo spokojne, prawda? Konie rasy śląskiej.
Tak, tak, są łagodne konie, nadają się do jazdy w zaprzęgu. Derma jest źrebna, no i proszę jechać spokojnie, żeby nie galopować.
Dalej pojadę konno, aż do Stronia. Tam znajduje się najstarszy kościół na ziemi bierutowskiej. Studenci architektury przyjeżdżają z całej Polski, żeby go narysować. Okolica jest bardzo malownicza, zielone łąki i pola pełne kwitnącego rzepaku. Idealne miejsce na taką konną przejażdżkę. Po godzinie dojeżdżam do Stronia pod miejscowy kościół. Kościół wzniesiono w drugiej połowie XIII wieku. Wieża dobudowana do świątyni pochodzi z 1731 roku. Kształt tego kościółka jest fascynujący.
Jest unikalny. To jest fakt. Prawdopodobnie w Europie oprócz naszego są jeszcze dwa bodajże tego typu zabytki, czyli druga połowa XIII wieku.
Świątynia jest wczesnogotycką budowlą wzniesioną na niewielkim przykościelnym cmentarzu z granitowych kamieni narzutowych i odłamów rudy darniowej. Budowla ma kształt rotundy, co czyni ją wyjątkową.
Mamy tutaj tablicę pamiątkową rodziny, która fundowała czy ołtarz, czy powiedzmy niektóre elementy w kościele, ale to już są czasy jakby późniejsze. To, co było na początku, to wzniesione zostało rękami mieszkańców okolicznych wiosek i samej Stroni.
Nawa kościoła jest słabo oświetlona dwoma kondygnacjami okien. Niegdyś służyły one jako otwory strzelnicze. W kościele znajduje się interesująca kamienna, późnogotycka chrzcielnica.
Podczas prac archeologicznych zaczęliśmy się zastanawiać, co znaczą symbole na chrzcielnicy. Doszukiwano się jakichś pochodzenia masońskiego, czy coś w związku z jakimiś templariuszami. Po konsultacjach z historykami, z archeologami okazało się, że jest to data. Data powstania tej chrzcielnicy, czyli rok 1517.
Czy architektonicznie kościół wyglądał kiedyś tak, jak wygląda teraz?
Był troszeczkę inny. Doszukano się miejsc, gdzie było jakby podwyższenie i osobne wejście dla ówczesnych właścicieli stroni. Oni wchodzili jakby osobnym wejściem, siadali w osobnych ławkach, a po prostu pozostali mieszkańcy już na dole tym wejściem, które teraz jest, wchodzili do kościoła i uczestniczyli w nabożeństwach.
Warto tutaj przyjechać chociażby dla samych zabytków. Może nie są tak znane jak zamek w Książu czy Ostrów Tumski we Wrocławiu, ale mają swoją historię i są bardzo urokliwe. Trochę się już zmęczyłam tymi atrakcjami i zgłodniałam. Pora coś zjeść. W okolicach Bierutowa jest kilkanaście stawów rybnych. Zobaczymy, co uda mi się złowić. Tak jak się rybacy chwalą takimi dużymi dorodnymi. Ja niestety mam małą, ale mi się podoba.
Gdybym wiedział, to bym tarlaka wyciągnął, bo mam tam na wyspie tarlaki.
<laughs> Moja pierwsza ryba. Mi udało się złowić okonia. Jakie tu jeszcze można złowić ryby? Jakie tu są ryby?
No z dzikich ryb prawie wszystkie, oprócz tych hodowlanych podstawowym jest karp, który w 90% tutaj jest obsadzony, a ponadto amur i tołpyga. A najbardziej to mi smakują no te ryby dzikie jednak. Tak jak ten okoń to jest najsmaczniejsza może ryba. Poza tym lin, zwykłe płotki. A karpie to są dla konsumentów, dla odbiorców. No myśmy zaczęli budować to całe 20 lat temu, to ja zacząłem. No i tak inni sąsiedzi, którzy mieli też użytki zielone, poszli za przykładem. I wszystko, co można było tutaj zalać, no to jest zalane. Jest koło tego ponad 40 hektarów.
Ale każdy może tu przyjechać i sobie tak powędkować, jak mi przed chwilą?
No to z pewnym ograniczeniem, no ludzie przede wszystkim zaufanie, ale ja myślę, każdemu, któremu dobrze z oczu patrzy, to ja pozwalam.
Tam płynie do tych jajek.
Dwa gniazda mają.
Proszę zobaczyć, tutaj jest gniazdo.
Wow, to jest gniazdo kaczki krzyżówki, ale odpływamy dalej, prawda, żeby jej nie spłoszyć, żeby mogła spokojnie przylecieć sobie z powrotem i wysiadywać dalej. Udało mi się złowić kilka okoni. Mam nadzieję, że wystarczy dla mnie i dla moich nowych znajomych z Bierutowa, ponieważ umówiłam się z nimi na grillowaną rybę. Niestety wszystko, co dobre, szybko się kończy. Moja podróż do Bierutowa również. Wracam do Wrocławia, ale kajakiem. Bo rzeką Widawą do stolicy Dolnego Śląska z Bierutowa prowadzi szlak wodny. Oglądajcie program Gdzie na weekend i bądźcie ze mną podczas kolejnej wyprawy. Do zobaczenia!